Chyba nie da rady. Na szybkiego.
Enemy crawler detected.
Chyba się kurwa nie uda.
Enemy unit sighted.
O! Mam już 3 punkty, już ktoś Tiberium zabrał. Z graczy. Znaczy z komputerów, nie? Rozjebać chama!
We've captured key component.
Ja pierdolę, gonić go kurwa, bo dojedzie do siebie i już chuj.
Our crawler is under attack.
Chuj bombki strzelił. No pierdalę w niego. Patrzę, jaki uparta dziwka z niego.
A unit is under attack.
Uparta? Nie ma chuja, nie da rady, za mało czołgów. Chuj, on się tylko doświadcza niepotrzebnie. Dobra, zajmijmy się kurwa wojną. Tu 5. Czy rozwinąć tę technologię, to się zaraz rozwinie. Ponapierdalajmy się. No to jakiś kurwa tych chujów, tych skorpionów. No, wsparcie, to lata, cudeńko. Zaraz zobaczycie, że to lata. Fajnie się nawet tak... Nawet tak fajnie się to rozbudowuje w sumie, nie? Ale ogólnie niezłe ścierwo z tej gry zrobili, nie? Ktoś zna Commandera od początku, to sam powie, że niezłe ścierwo. A młody burak, który nie zna Commandera, no to chuja powie. Dla niego to wszystko jest dobre, co mu w dupę wsadzą. Równie dobrze mogą nawet kurwa chuja wsadzić, powie, że dobrze. Więc kurwa nie wie po prostu, jak kiedyś było. Nie zna części danej serii, nie? No ale to szczegół. Będą mnie zjebali jak chuj. No ale jeszcze wam pokażę inną serię Commandera.
Enemy crawler detected. The enemy has lost a crawler.
Red Alert 3 zdaje się, to dopiero tam to kurwa to jest no comment. Dobra.
We've captured the building.
Ile tam czego? Będziemy nagrywać, no trochę nagramy, ne? Tego chujstwa. Jakieś czołgi jeżdżą, ten czołg jak rozpierdolą go, to tam on zostaje jako działo, nie? Z niego. Takie kurwa, taki sobie ten czołg. Do obrony dobry, rozjebią go, to działo zostaje jakby. Tutaj mamy gwiazdki, srapki, kurwa, tak dalej. U nich podobne jest, u tej frakcji przeciwnej. Jest jakieś takie inne oznakowanie.
Enemy crawler detected.
Jakieś kurwa znaczki. Znaczy jakieś belki, jakieś słupy wykrzywione, czy jak to nazwać, bo nie wiem nawet jak to kurwa. Takie proste linie wykrzywione, o, widzicie? Tak jakby stoli, kurwa. No coraz więcej czołgów mam.
Stealth unit detected. A unit is under attack.
Zaraz znowu będzie Tiberium. To się zajebie. O kurwa, a to te słabsze, a to te mocniejsze to 10 daje, czy tam ile, nie?
We've lost a unit.
Nie pamiętam już. Przeszedłem, ale kurwa szkoda gadać w ogóle. Nawet filmy zjebane.
Enemy crawler detected.
Po prostu nie ma serca w tej grze i chuj. Brakuje serca w tej grze i tyle. W tym temacie. Dawaj Tiberium, skurwysyny.
We've lost a structure.
Straciliśmy. O, patrzcie, lata to chujstwo.
Stealth unit detected.
Co to jest? Ofensywa? Ofensywa, kurwa.
Czego ty skurwielu przyjechał tu? Kurwa. Jebaku ty pierdolony. Kurwa, nic nie buduje. Tutaj mamy limit, punkty dowodzenia. Taki limit budowania jednostek, nie? Każda jednostka ma ileś tam punktów, tak dalej. Każda jednostka jest lepsza w tym, jedna gorsza w tym. Nic nowego, kurwa.
Enemy crawler detected.
Standardzik, nie? No, na przykład czołgi, te łowcy nie napierdalają samoloty i tak dalej, te latające jednostki. No to jakaś kurwa.
Stealth unit detected.
Chyba ludzi przywozi on. No, taki kurwa transportowiec trochę. Taki jakby. Kurwa, rozjebać to. Jeszcze słaby sprzęt, zaraz mamuty zrobię, czołg mamut. To jak go rozpierdalają to. Kurwa, to długo będzie strasznie.
A unit is under attack.
Mamuta wam chcę pokazać i tyle, kurwa. O! Jest, kurwa. Dobra, jedź do domu. Nie wiem, czy dojadę. Gdzie kurwa ciężko. Dawaj, dawaj, kurwa, jedź, jebaku.
Enemy crawler detected. We've captured a
Dawaj, kurwa, dawaj. Co jebać chama, kurwa. No. No jeb, kurwa. Buraki pierdolone. Kurwa, bierz to cwelu jebany. No, kurwa.